Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer
Przebodźcowany? To jest hasło.
Przebodźcowany. To jest hasło na dziś. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Allegro i usługa Smart na Start. Allegro to nie tylko ponad 200 milionów różnych ofert, ale również różne udogodnienia, na przykład właśnie usługa Smart, dzięki której można zamawiać i zwracać produkty bez dodatkowych obciążeń finansowych.
Uwielbiam zwracać produkty bez obciążeń <laughs> finansowych. To jest jedna z rzeczy, po prostu jedna z pierwszych rzeczy, na które zwracam uwagę, gdy zamawiam coś przez internet.
Ale taka jest prawda.
Bo wiem, że istnieje, no myślę, że jest 50% szansy, że to zwrócę, tak?
Jeśli aktywujecie teraz usługę Smart na Start, dostaniecie od Allegro 5 darmowych przesyłek i zwrotów przez 3 miesiące. I jest to bardzo proste, wystarczy wejść na stronę allegro.pl/smart, tam aktywować usługę i przez 3 miesiące ma się do wykorzystania 5 darmowych dostaw i 5 darmowych zwrotów. Pamiętajcie, że kupując oferty oznaczone znaczkiem Smart, minimum 40 zł lub powyżej.
Czyli możesz nie tylko, że mieć jeszcze przesyłkę i zwrot za friko, to jeszcze możesz oficjalnie stać się smart.
No. Tak, oficjalnie.
Wow.
No, to jest już coś, co?
No, można się tym chwalić już, nie?
Cześć, jestem Smart. A dziś sobie porozmawiamy o przebodźcowaniu i świętym spokoju, który jest jakby przeciwwagą dla tego przebodźcowania. Przygotowując się do tego dzisiejszego odcinka, mieliśmy burzę mózgów dotyczącą przebodźcowania.
Może opowiemy, co to jest w ogóle, jak przybliżymy.
Przebodźcowanie. No, bodźce to są te wszystkie rzeczy, które na was w jakiś sposób wpływają. Czy to są dźwiękowe bodźce, czy dotykowe bodźce, czy wizualne bodźce. Ich jest bardzo, bardzo dużo. No i każdy gdzieś tam na was wpływa. Jeśli jest ich za dużo, to każdy, myślę, że ma swój limit określony. No to to <laughs> nie wybucha, ale następuje przebodźcowanie, czyli po prostu czujesz, że za dużo.
I wybucha. Too much. I wtedy po prostu I'm done.
Too much. I too much i I'm done.
No, tak, no właśnie, no to tobie jest to słynne uczucie.
<laughs>
Mam wrażenie, że tak średnio raz dziennie?
Tak, ja mam dosyć częste przebodźcowanie. No. No, raz dziennie zwykle się zdarza.
<laughs>
No, u mnie jest to dosyć powszechne, ale najlepsze jest to, że często osiągam ten stan w takich sytuacjach, które są dla mnie gdzieś tam obiektywnie miłe. Na przykład, gdy mieliśmy Wielkanoc, zapraszamy do poprzedniego naszego odcinka podcastu, gdzie mówiliśmy o Wielkanocy i mieliśmy w gronie znajomych i tych znajomych okazało się, że było trochę więcej niż zazwyczaj, to ja miałem już takie uczucie, że jest ich za dużo.
No. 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 Wystraszyłeś się?
Nawet nie to, że się wystraszyłem kogoś, nikt mi też nic nie zrobił, wiesz, wszyscy byli dla mnie mili i przyjaźni, ale było to dla mnie za dużo.
No nie, ale... Mhm.
Na raz.
Ale było, czy obawiałeś się, że będzie?
Wydaje mi się, że było.
Jednak było.
Tak, no bo nie zauważyłeś, że w pewnym momencie nawet tam wyłączyłem i tak, znaczy nie wyłączyłem, że sobie poszedłem czy zasnąłem, tylko że przestałem udzielać się w rozmowie i tak dalej.
No, wiesz, no tak.
No.
Ale no to wiesz, to też jest kwestia po prostu zmęczenia po prostu dniem i życiem, które jest <laughs> jakby dosyć częste.
<laughs> I najlepsze jest to, że przygotowując się, bo cały czas to był off-topic oczywiście, słynne off-topiki w naszych podcastach, przygotowując się do tego przebodźcowywania, do dzisiejszego odcinka, tu gdzie teraz jesteśmy, to co teraz słuchacie i na co być może patrzycie, czyli to i tu i teraz, jesteśmy już to doszliśmy do wniosku, że ty nie znasz tego uczucia.
No. Tu, gdzie teraz jesteśmy. No. No. Tak. No nie wiem właśnie, znaczy myślę, że na pewno znam, ale jakoś w takim małym stopniu chyba.
To jest niesamowite.
I czy ja kojarzę, że dla mnie jest kiedyś coś za dużo? Nie wiem, no może po prostu kiedyś jakieś są takie momenty, że nie wiem, zmęczenie cię bierze czy coś, ale po prostu musisz przez coś przejść, tak? Musisz coś zrobić, nie? To nie jest to samo?
No może być to samo. Może być to, co mówisz.
No może być to samo, ale nie musi.
Nie, ale no ty wychodzisz z założenia, że trzeba po prostu przez to przejść, tak?
Ja wychodzę z założenia, że trzeba przejść przez piekło po prostu, aby móc odpocząć. Więc jakby już się do tego przyzwyczaiłem i idę przed siebie.
A skoro jesteśmy też w temacie trochę zakupowym, to ja na przykład mam wielką niechęć do galerii handlowych.
Mm. No tak, no to ja tak samo.
Tam jest tyle tych bodźców, jest tyle tych dźwięków, tyle obcych ludzi. Być może jeszcze ktoś cię zaczepia z jakąś promocją, ktoś coś od ciebie chce, masz się przesunąć, tutaj jeszcze ktoś cię potknie, witryny, muzyka, światła, wszystko naraz i ja wtedy po prostu już szaleję.
Witryny, muzyka. Tak.
Dlatego takie zakupy typu w domu są dla mnie świetnym wyborem i jakby no nie będziemy ukrywać, że my głównie kupujemy online.
Czyli najlepsze dla ciebie zakupy to są zakupy w domu, a najlepiej jeszcze jak ja je robię.
<laughs> Tak, ale ogólnie uwielbiam zakupy pełne spokoju, które można znaleźć na allegro.pl/smart.
No, znaczy nie chcę zabrzmieć tutaj jak jakiś, wiecie, horder, zbieracz czy coś takiego, ponieważ ja jestem osobą, bym rzekł, no, dosyć odpowiedzialną.
No, na pewno ode mnie odpowiedzialniejszą.
Ja lubię zakupy przez internet.
Tak.
Bardzo lubię. W sensie to nie jest tak, że codziennie coś kupuję przez internet albo cały czas, albo w ogóle.
Ale jeśli mamy do wyboru iść do sklepu i kupić, czy zrobić to online, to wybieramy online.
Nie, no to nie ma w ogóle co porównywać. Przede wszystkim wiecie, że po prostu jak ja robię zakupy przez internet, to mnie to relaksuje.
No.
Naprawdę? Ale w jaki sposób?
Relaksuje mnie to. No bo po prostu, wiecie, sobie siedzę na tej kanapie i sobie przeglądam ten asortyment, czy to jest jakiś spożywczy, czy to jest jakieś kosmetyki, czy nie wiadomo co.
Mhm.
I sobie po prostu widzę, na co mam ochotę. Musiałem też się przestawić trochę z tego, no bo jakby nie zawsze był ten internet.
Mhm.
Czasami była konieczność po prostu, żeby, nie wiem, chodzić i to było po prostu coś normalnego. Teraz już nie trzeba chodzić, więc jakby staram się nie chodzić.
<laughs>
Zauważyłem to, to jest moja taka obserwacja i wcale tutaj ja nikogo do tego nie zachęcam i ja też tego nie nadużywam. To też przynajmniej w moim przypadku nie jest możliwe, żeby nadużywać, bo to musi się dziać od czasu do czasu, aby to zadziałało i że po prostu gdy mam jakiś taki gorszy humor, gorszy moment, jakaś pogoda czy coś, to coś kupię.
Mhm. No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Ale nie, ja chcę zaznaczyć, że to nie jest, że coś sobie kupię i to jest, nie wiem, wiecie, nie wiem, jakaś małpa z Afryki albo coś innego, jakiegoś...
Co? Skąd wziąłeś małpkę z Afryki?
Nie wiem, no chodzi mi, że coś takiego, to nie jest coś bez sensu.
No, rozumiem.
To nie jest coś bez sensu. Ja po prostu wtedy zrobię sobie te zakupy spożywcze, czy akurat coś się kończy w domu albo coś tam.
Bo pamiętajmy też o tym, że ty robisz listę. I jesteś specjalistą w robieniu list, także masz też listę rzeczy, które na przykład się kończą, które trzeba kupić i tak dalej. I rozumiem, że wtedy siadasz z tą listą i robisz te zakupy.
Tak, do list część rzeczy tam jest dopisywanych w tej liście, ale część rzeczy też to nie jest tak, że ja przychodzę z listą i wszystko, co jest na liście, kupuję i wychodzę.
Mhm.
Bo ja muszę przejrzeć, słuchajcie.
Mhm.
Ja muszę przejrzeć, co tam jest, a na przykład dla mnie też bardzo ważny zakątek to są promocje, tak?
No wiadomo.
Bo to wydaje mi się, że po prostu są tacy ludzie, którzy lubią promocje. Są tacy ludzie, którzy, nie wiem, może mniej to ich interesuje, ale ja myślę, że
Ty jesteś osobą, która promocję uwielbia, powiedzmy sobie wprost.
tak, bez względu na, nie wiem, wiek czy jakiś stan, to po prostu promocje są fajne, warto z nich korzystać. Na przykład może jakąś coś tam innego spróbuję akurat teraz, czy coś tam, ale no na przykład właśnie tak samo jak powiedziałeś, te przesyłka za darmo, czy zwrot za darmo, to jest bardzo ważne.
Mhm. Tak, no ale to jest ważne akurat.
Po pierwsze to jest ważne, no bo możesz zaoszczędzić, to jest jedna kwestia, ale druga kwestia, ja chyba nie byłbym w stanie zwrócić coś z dopłatą.
Ja nawet nie wiedziałbym, jak się za to zabrać.
Właśnie o to mi chodzi, że ja bym już się pogubił i ja już bym nie wiedział po prostu, co ja mam wtedy zrobić. Wiesz, o co chodzi?
Trzeba iść wtedy na pocztę? Nie wiem. Czy jakoś kuriera?
Na pocztę też chodzimy czasami coś zwrócić, ale wtedy po prostu to zanoszę i nic nie płacę, a tak to ja bym miał płacić i ja nie wiem gdzie, co, jak i za co, a tak to nie wiem, czy bym to dobrze zrobił.
To prawda, to jest skomplikowane.
No tak. To właściwie tak.
<laughs> No dobra, to może teraz porozmawiajmy o tym, jak sobie radzić z takim przebodźcowaniem, a przynajmniej jak ja sobie radzę z takim przebodźcowaniem. To ja mam taki złoty przepis, który nazywam w swojej głowie, po raz pierwszy będę go mówił teraz na głos, po raz pierwszy go zdradzam.
Wow. Dobra, wow, uwaga, uwaga.
3 razy ci.
Mhm.
Cicho, ciemno, ciepło.
Okej.
I to są 3 razy ci, które są bardzo ważne i to jest takie, ja bym to porównał takie do łona matki, jak się było jeszcze w brzuchu własnych mam, pamiętamy wszyscy, <laughs> to właśnie było wtedy cicho, ciemno i ciepło.
Pamiętacie. Mhm, mhm.
Bo jakby jest to takie bezpieczne miejsce.
Mhm.
Więc gdy jestem taki przebodźcowany i po prostu głowa mi po prostu, wiesz, niemal eksploduje i po prostu chce mi się od środka wyć i po prostu wszystko mi się mieni w głowie.
To nie zgadnę. Po prostu nurkujesz w łóżku pod kołdrą i doczepiasz sobie jakąś rurę z jedzeniem.
Niekoniecznie rura z jedzeniem, nie musi być rura z jedzeniem. Ale może być na przykład kotek, który mnie będzie dodatkowo grzał.
A, czyli w tym momencie jedzenie nie jest ci niezbędne.
Nie, jedzenie wtedy w tym momencie nie jest niezbędne. Cicho, ciepło i ciemno.
Okej.
Cicho, czyli muszę się wyciszyć. Ciepło, czyli musi być mi ciepło. I ciemno, czyli najlepiej jak będzie troszeczkę ciemniej niż jest na...
Czyli pod kołderką na przykład.
Czyli na przykład zanurzyć się pod kołderką cały łącznie z głową.
No i co? I jak to długo trwa?
Nie, myślę, że z 10-15 minut i dochodzę do siebie.
Mhm, mhm.
No dobra, a czym jest dla ciebie święty spokój?
Święty spokój jest dla mnie wtedy, jak nikt nic ode mnie nie chce.
A czy są takie sytuacje?
Są takie sytuacje. Bardzo je lubię. W sensie ja mam taki tryb po prostu, że ja lubię, jak się dużo dzieje.
Mhm.
Wiesz o tym, jak wpadam w taki jakby jakiś, nie wiem, szał załatwiania.
Tak.
Zresztą wiecie, no listy, tak, bo same się te listy nie zrobią. I jak po prostu już czuję, że jak coś zaczyna się udawać, coś zrobiłem, nawet te zakupy czy cokolwiek, i po prostu schodzi z tej listy, to jakby idziemy, idziemy.
Mhm.
To się, wiesz, jakby to coś się toczy i nawet po prostu łatwo najlepiej na tej liście po prostu zacząć od jakichś takich najprostszych rzeczy czy coś, żeby się od razu nie zniechęcić. Ale zawsze przyświeca mi ten cel, że no sobie w końcu jakby już wychilluję. I mam tę świadomość tego, że to nie jest tak, że ja po prostu muszę być cały czas w ruchu. Ja lubię być cały czas w tym ruchu czasami, ale to też nie jest tak, że jestem po prostu jakiś pobudzony cały czas.
Mhm.
Potrafię jakby nad tym zapanować i gdy potrzebuję, żeby to się działo, to się dzieje, a gdy już jakby mam ten stan odprężenia, to jakby to się wyłącza. Tak samo potrafię się cieszyć i z tej pracy, i z tego relaksu.
Mhm.
Rozumiesz, o co chodzi? No bo ta praca, bo wykonuję te rzeczy i też mam wrażenie, że ten po prostu relaks później, który jest tym następstwem, jest bardziej taki satysfakcjonujący.
Rozumiem, rozumiem.
No przynajmniej dla mnie.
No, bo jest taką nagrodą.
Tak, wiesz, i jakby ja zdaję sobie sprawę, że niektórzy, czy może większość albo wiele, na przykład ty, podejrzewam trochę, nie musi, do głowy nie wpadłoby, żeby przed samym sobą tłumaczyć się z jakichś postępowań.
No co? No, myślę, że trochę każdy to robi.
Ale na przykład ja jak mam taki moment, że jestem totalnie na chillu, to mogę być na tym całkowitym chillu i właśnie osiągnąć ten spokój, wiedząc, że wykonałem jakieś tam rzeczy, tak? Że to nie jest chill niekończący się, bo bym tak po prostu nie był w stanie, bym tak nie potrafił, nie?
Mhm. Rozumiem.
Więc no tak, po prostu. Po prostu tak.
<laughs>
No. No właśnie, bo ty masz trochę taki problem ze zrelaksowaniem się czasami, że tak krążysz i nie wiesz, co sam robić, czy coś takiego.
Tak, mam. Mam. Mam i rzeczywiście to jest tak, że ja cały czas muszę coś robić. Mam wielki problem z tym, żeby się tak odprężyć na 100% i na przykład robić nic. Bardzo bym chciał.
Co jest jakby...
Najprostszą rzeczą na świecie.
No tak, i tak by się wydawało, że no to jest wykonalne, przynajmniej dla ciebie.
Tak.
No nie wiem, jakoś tak mi się wydaje, ale wcale tak nie jest.
<laughs> Ale naprawdę tak nie jest i ja cały czas muszę coś robić, a jak nic nie robię, to jestem krążownikiem.
Tak, Patryk jest krążownikiem. On
Wytłumaczmy, o co chodzi z byciem krążownikiem.
coraz bardziej przypomina Rybusia i Rybuś jest krążownikiem, Rybuś jest taką piranią, piratem, który, wiecie, krąży jak jakieś jedzonko się robi w kuchni czy coś.
<laughs> Tak.
Ten osobnik niekoniecznie chodzi mu o jedzonko, ale po prostu krąży, nie wiem, jakby lubi chodzić. I ja czasami, wiecie, jestem taki jakby co?
No co, no Robert Korzeniowski style.
I po prostu tak sobie chodzi i nie wiem, nad czymś się zastanawia, ale oczywiście nie chcę powiedzieć, co tam w tej głowie siedzi, a ty nie możesz tam dotrzeć jeszcze, bo nie udało się tego chipa wszczepić i po prostu nie wiadomo, o co chodzi, albo nie wie, czym się zająć tak naprawdę. No taka jest prawda.
<laughs> No wiem, no mam z tym problem i nie wiem, jak sobie z tym poradzić.
Ja jakoś sobie ułożę, tak? I właśnie to mnie tak uspokaja, że ja sobie to ułożę i jeżeli nawet mam jakiś moment, czasami się zdarzy, że nie wiem, co ze sobą zrobić, tak powiedzmy, no to sobie coś zrobię.
Coś sobie znajdziesz do roboty.
Po prostu coś sobie zrobię. Czy to jest do roboty dla mnie, czy to jest do roboty dla domu, czy dla firmy, czy dla czegokolwiek. Zawsze coś się znajdzie, nawet takiego relaksującego dla ciebie i jakby, nie wiem, ja sobie nie wyobrażam. A ty sobie wyobrażasz?
A ja sobie wyobrażam co?
No, że możesz nie wiedzieć.
Tak, i ja czasami naprawdę nie wiem, czym mam się zająć, bo teoretycznie mam jakieś rzeczy do zrobienia i jest ich trochę. I niektóre oczywiście odkładam, tak jak wszyscy na świecie chyba, odkładam je na później, na później, na później. Ale czasami przychodzi takie na przykład, nie wiem, że mam 40 minut przerwy między jakimś jednym zadaniem, a na przykład wyjściem z domu, bo wychodzimy na przykład za 40 minut i ja nie wiem, co mam zrobić przez te 40 minut.
Mhm.
I teraz już się nauczyłem i mam na dole też tutaj u nas w salonie książkę i sobie czytam na przykład 2 rozdziały.
Super.
No i tak to leci ten czas.
No i tak to leci, no wiecie, tak to jest po prostu, że ten czas leci. Czy tego chcemy, czy nie, on leci.
I akurat się zbliżył do końca tego odcinka ten czas. Także dziękujemy wam bardzo. Przypominamy o Allegro. Dziękujemy oczywiście za partnerstwo i o ich Smart na Start. Smart na Start, gdzie znajdziecie wszystko na allegro.pl/smart.
Wszystko.
No prawie wszystko. No na Allegro znajdziecie ponad 200 milionów różnych ofert,
Strasznie dużo. Jezu, ile ja bym to przeglądał.
także strasznie <laughs> długo możesz już zacząć.
No.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcinek i pozdrawiamy i pa.
Dzięki, pa.